Witam. Dzisiaj Wam pokażę, jak usmażyć kanie. Zaczynamy od tego, że odrywamy nóżki i smażymy same kapelusze. Po oderwaniu nóżek te kapelusze będziemy myć. Zaraz Wam pokażę, jak to w prosty sposób zrobić. Pod bieżącą wodą najpierw opłukujemy blaszki, żeby nam tu wszystko fajnie wyleciało. I teraz kapelusz lekko możemy palcami tutaj potrzeć, żeby ten brud spadł. I to jest całe mycie kani. Odkładamy umytą kanię do jakiejś miski, żeby to obciekło. I to jest wszystko. I jeszcze jedna rzecz w sprawie czyszczenia, bo słyszałem opinię, że robi się to na sucho, bo kania ciągnie wodę. Powiem Wam tak, te kanie były zrywane zaraz po deszczu, więc już były mokre. Umyłem je normalnie pod kranem i teraz w misce, jak widzicie, układam je tak przy ściankach i ta cała woda tu ścieka. Po paru minutach macie kanie suchutkie, nic to nie przeszkadza, przecież te grzyby nie są w warunkach laboratoryjnych hodowane, tylko w lesie, gdzie deszcz pada, więc moim zdaniem czyszczenie jakimiś szczoteczkami na sucho to jest strata czasu. Umyjecie, tu obłożę całe ścianki, co jakiś czas wodę wyleję i kania będzie czysta, suchutka. Mam już tu w misce obmyte pięknie kanie. Teraz będziemy przygotowywać do nich panierkę. Panierka będzie tak praktycznie jak do kotletów schabowych, czyli zrobimy jajko z odrobiną mleka i do tego bułka tarta z przyprawami. Moczymy w jajku lub możecie dać przyprawy do jajka, więc to już zależy od Was. Moczymy w jajku, obtaczamy w bułce i po prostu smażymy jak schabowe. Zaraz Wam to pokażę. Teraz przygotujemy jajka, a więc tak, do 4 jaj, wbiłem tu 4 jaja, dolewam trochę mleka, tak na wyczucie, żeby nam tych jajek starczyło do obtaczania. Rozbijamy, mieszamy z mlekiem. Tu mam taką Mieszankę ziół, przypraw w sumie, tak dosyć sporo tego nasypię, ponieważ grzyby mają swój smak, ale odrobinę przypraw nie zaszkodzi. Nie daję do bułki tartej, bo tak będzie bliżej grzyba, to lepiej go przyprawi. Tu jest oczywiście sól, pieprz, papryka, takie podstawowe zioła. O, dla smaku. I to mieszamy, to już jest gotowe. Tu mam bułkę tartą przygotowaną i zaraz będziemy obtaczać te kanie. Teraz Wam pokażę, jak to przygotować, czyli jedną stronę moczymy normalnie jak kotlety schabowe, drugą, żeby fajnie to było zanurzone i w bułce tartej posypujemy. O. Ta bułka trochę taka grubo ziarnista, ale to dlatego, że sami robiliśmy tą bułkę. I tak przygotowaną kanię albo odkładamy na bok, albo od razu na patelnię i pokażę Wam, jak się je smaży. Teraz na dobrze rozgrzany olej kładziemy kanie. Po 3 minuty mniej więcej z każdej strony wystarczy obsmażyć. Zaraz Wam to pokażę, jak obrócimy. Jak już trochę się podsmaży, lekko dociskamy tutaj ten środek, ponieważ każda kania ma taką górkę. Żeby to spłaszczyć, ja teraz obrócę. O, jak widzicie, pięknie to wygląda. I takie kotlety z kani, no, są naprawdę rarytasem. Komuś może się wydawać, że to jest taki dosyć pospolity, nie fajny grzyb, ale naprawdę kotlety z kani to jest prawdziwy rarytas. Tutaj kolejne kanie nam się smażą, a więc będzie ich około 10-12, czyli na taki obiadek starczy w zupełności, każdy po 3-4 zje i po prostu szybkie danie, pyszne.
To już ostatnia partia kani. Jak widzicie, te wielkie kapelusze, bo ja go podzieliłem na trzy. Bo tu jest cały, średni, a tu był taki wielki, więc go podzieliłem na trzy, żeby po prostu na patelni mi fajnie się układało. Nie muszą być w całości, można zrobić w formie schaba. Wygląda prawie już jak schabowe. O, obracamy i smażymy na średnim ogniu, tak żeby nam się ta panierka nie spaliła. Są pyszne, chrupiące. I to już jest ostatnia. A nie, jeszcze tam została jedna wielka i ćwiartka, więc jeszcze jeden rzut pójdzie na patelnię. I teraz perła w koronie. Największa z tych kań, prawie na całą patelnię. Ona ma 30 cm, więc te kania ma z 20 parę. A, jeszcze jedna ważna sprawa. Jeżeli by po pierwszej usmażeniu kani, jeżeli poczujecie, że jest odrobinę za tłusta, ponieważ tłuszczu za dużo daliście, albo ewentualnie nie taki tłuszcz jak chcieliście, to można na papier odłożyć te kanie do przestygnięcia. Papier wtedy wyciągnie ten nadmiar tłuszczu i w ten sposób można tą tłustość tej kani regulować. A jeżeli na dużym ogniu, to szybciutko pyk, pyk, no to nie powinno być tłuste, ale mówię, każdy, kto zaczyna smażyć kanie, może albo za duży tłuszcz dać, za głęboki, albo za długo po prostu w tym tłuszczu trzymać. Dlatego jest taka metoda, że można to na papier odłożyć i ten tłuszcz po prostu zejdzie z tych kani. Kania już jest gotowa. Tu do tego pomidorek na przykład. Możecie zjeść z chlebem, możecie dać do ziemniaczków. Pięknie wysmażona. Widzicie, praktycznie wygląda jak schabowy. Przyprawiona idealnie. Spróbujemy. Coś naprawdę pysznego, szybkiego w przygotowaniu. Nie trzeba tu być ekspertem. Robimy jak schabowe. O, i taka porcyjka, 4 kanie, pomidorek. Na pewno nam starczy na dobry obiad. Naprawdę pyszności. Życzę smacznego.